Tragedia w Puławach. Trzy osoby zginęły po zatruciu czadem. W Puławach doszło do tragicznego zdarzenia, w wyniku którego zginęły trzy osoby. W poniedziałek, 6 października, w jednym z domów przy ulicy 4 Pułku Piechoty Wojska Polskiego policjanci zostali poinformowani przez sąsiada o nieobecności mieszkańców. Po wejściu do budynku wyczuli silną woń gazu. W kuchni znaleziono nieprzytomnego mężczyznę, a w sąsiednim pokoju dwie kobiety. Mimo szybkiej interwencji służb ratunkowych nie udało się uratować życia 34-letniego mężczyzny i 36-letniej kobiety ze Świdnika oraz 34-letniej kobiety z Radomia. Na miejscu znaleziono także dwa martwe psy. Śledztwo prowadzone pod nadzorem prokuratora ma wyjaśnić przyczyny tragedii, w tym możliwość zatrucia tlenkiem węgla. Służby apelują o montaż czujników gazu i czadu w domach, szczególnie tych ogrzewanych piecami czy kominkami, aby zapobiec podobnym wypadkom.